Losuję, jakim brainrotem dzisiaj jestem. Uwaga, oby tylko nie żadnym małpiszonem. Italiano brainrotano. I tutaj widzicie, są jakieś małpy nosacze. Obym tylko takim nie była. Tylko tego proszę. Uwaga! Uwaga! Koto krewetką? Co za skam! Tutaj dali kartkę, ale to w ogóle nie jest ten brainrot. Kto z was wie, jak on się nazywa? Podpowiem wam, że na literkę T. Tung tung sahur! Zgadnijcie, skąd ja te saszetki niespodzianki mam. Oczywiście, że z Chińczyka! Naszego ulubionego Chińczyka zwanego AliExpress. Nawet nie wiem, czy można to nazwać podróbami, bo raczej oryginalnych figurek brainrotów nigdy nie było. O! A w tej saszetce na przykład mamy 3 karty, a w tamtej była tylko jedna. Oh my god, co to jest za abominacja! Ale jak już wiemy, te karty nie mają nic wspólnego z figurką i czemu ja tu znowu to samo trafiłam, koto krewetkę, no? Jak sami widzieliście, naprawdę wzięłam bardzo dużo tych saszetek i mam nadzieję, że nie będzie tutaj sytuacji, że będzie wszędzie to samo. Oho, coś innego! Czy ktoś z was wie, co to jest? Bo ja na przykład nie wiem, wygląda trochę jak słoń. I to jest słoń! Szczerze, pierwszy raz widzę takiego brainrota. Oni chyba, wiecie, tutaj wymyślili jakieś własne. O, a te karty nawet się świecą, zobaczcie. <gasps> Patrzcie, zgadza się! To jest prawie to samo, widzicie? Pierwszy raz karta pasuje. Najbardziej chcę Tung Tung Sahura trafić. Jakby jego muszę trafić i nie ma po prostu innego wyjścia. Uwaga! <gasps> To jest chyba Tung Tung Sahur, ale na sterydach! <laughs> I co to jest? To nawet nie jest brainrot! <laughs> To jest zwykły gościu z pałą wielką. <laughs> O co tu chodzi? Co to jest? No nie, no dobra, nawet dali kartę Tung Tung Sahura. To jest po prostu Tung Tung Sahur po 10 latach na siłowni. <laughs> Oczywiście, że rzeczy z Chińczyka zwanego AliExpress muszą być śmieszne, więc pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków właśnie chińczykowych, takich badziewnych, z badziewnymi rzeczami, to zostawcie tutaj 10 tysięcy łapek w górę i poszukam następnych jakichś badziewi! Ej, tu jest jakiś ulepszony tralalino tralala! Ja wiem, że na niego się mówi chyba tralalelo, tralala, ale czy jakoś tak, ale nie wiem, ja mówię na niego tralalino tralala, po prostu tak się nauczyłam. Czemu on ma ten kapelusz na głowie? Nie wiem. I wy pewnie też nie wiecie. Możecie policzyć, ile dzisiaj brainrotów otworzę z tych saszetek, bo ogólnie, jak sami widzieliście, bardzo dużo ich mam i zobaczcie, kogo my tu mamy! Bombardino Crocodilo! <laughs> <laughs> Dobra, on jest fajnie zrobiony. A czekajcie. A, myślałam, że on jeszcze będzie ruszał tutaj szczęką, ale nie, to tylko tak na niby jest zrobione. <laughs> Ale gdzie jest mój Tung Tung Sahur w normalnej wersji, a nie w jakiejś napakowanej? Kolejny Bombardino Crocodillo! <laughs> Tylko trochę, wiecie, w ulepszonej srebrnej wersji, nie? I tak jest na razie dobrze, bo nie trafiliśmy żadnej małpy, a dosłownie na każdej saszetce na obrazku jest tutaj ta małpa, więc mam nadzieję, że jej po prostu nigdy nie trafimy i będzie super. Jest! Mój król! Tung Tung Sahur! Ale tak wracając do Tung Tung Sahura, chciałam wam zwrócić pewną uwagę na tą maskotkę. Czy wy ją widzicie? Widzicie ją, prawda? Widzicie ją. Powiedzcie mi, kto normalny robi tak brzydką maskotkę? A kto jeszcze normalniejszy ją kupuje? No dobra, wiem, że ja ją kupiłam, ale ja ją kupiłam po prostu, żeby wam pokazać. Nikt normalny tak brzydkiej maskotki przecież nie kupuje. <laughs> Chociaż ta figurka... Nie wiem, czy ta maskotka jest lepsza, czy ta figurka. <laughs> Bo to wygląda jak kawałek klocka. Takiego, wiecie, z tyłka wychodzącego. <laughs> To jesteś ty, a to jest kolega, o którego masz się nie martwić, że zarywa do twojej dziewczyny. <laughs> Tutaj jest coś małego. Obstawiam, że to będzie kolejny Tung Tung Sahur, bo to on jest chyba najmniejszym brainrotem. Tak, ale to jest inna wersja Tung Tung Sahura. Ej, będziemy mogli jeszcze tutaj, wiecie, porównanie zrobić, który wygląda lepiej. Nie, no dobra, to ten jest zdecydowanie lepszy, bo ten taki, nie wiem, jakiś taki mały i taki chude nóżki ma, a ten taki weselszy się wydaje. <laughs> Ale będę miała armię brainrotów. Naślę ich wszystkich na was. Fuj! Ale ma obrzydliwe stopy. Liri li la, la. Czekajcie jeszcze raz. Ja to przeczytam. Liri li li la ri la. <laughs> Nieważne, nieważne. To było ciężkie słowo, no. Wy na pewno też go nie potraficie przeczytać. Oho! Co to jest w ogóle? To jest kapibara toster! Ej, dobra, jak to się nazywa? Bo powiem wam, to jest chyba taki dosyć niespotykany brainrot. Chyba że mi się po prostu na TikToku nie wyświetlił nigdy. Ale jakiś to... <laughs> Ale zobaczcie, jaki on jest tutaj płaski, jakiś ściśnięty.
Jak otworzymy wszystkie, to koniecznie napiszcie też w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony brainrot. Ja też wam napiszę. Z tych, które oczywiście dzisiaj trafiłam. Czy to kolejny? O, potężny tung tung sahur! Albo to jest Pudzianowski Sahur. Pudzianowski Sahur! Italiano Brainrotano, co dla mnie masz? No nie, kolejny słonio, tam ten kaktus, czy co to tam jest? Już go mamy, nieważne, olać ciebie. Dobra, no nie, no nie, zaczynamy mieć powtórki, bardzo niedobrze. Specjalnie wzięłam, wiecie, od trzech różnych sprzedawców, żeby po prostu różne rzeczy mieć i o nie! O fuj! Oficjalnie stwierdzam, że to jest najbrzydsze, co dzisiaj widziałam. Nie do tego, że ma jakąś zieloną grzybicę pomiędzy palcami, w ogóle fuj, to jeszcze ta twarz i ten kinol wielki, który wygląda jak bakłażan, to po prostu ja nie mam słów, to jest obrzydliwe. Kto w ogóle marnuje na coś takiego plastik, nie? Tragedia, po co ja w ogóle to kupiłam? Wytłumaczcie mi. Disgusting, disgusting po prostu. No nie, kolejny tung tung sahur! Ja wiem, że ja go chciałam, ale bez przesady. Nie potrzebuję 20 tung tung sahurów, bo mnie napadną w nocy. <laughs> Trochę się ich boję. Nie! Kolejny słonio kaktus. Ej, no dajcie jeszcze coś innego. Halo! Proszę mi tutaj dać jeszcze coś innego. W ogóle czekajcie, bo tu jest jakaś lista, co można niby trafić, nie? Czy my coś jeszcze... O, tu jest jakaś krowa. Krowy nie mamy. Ja wiem, że te rysunki są trochę inne niż te figurki wyglądają, ale wiecie, ale tam jeszcze jakieś krowy. No, no, kolejna spłaszczona kapibara! Come on, come on, let's go! Ja chcę jakąś tam krowę, co była! Kolejna kotokrewetka. Stwierdzam, że ta kotokrewetka jest najsłabsza z tych wszystkich tutaj, bo jej nawet nie można postawić, ona może tylko leżeć. Leżeć jak flak. O, tutaj są jakieś inne rzeczy. Może w tym będzie coś innego. O, o, a! A już tak w dotyku, wiecie, czułam, jakby to było coś innego, nie? O! What the hell? To jest stopoptak? Szukałam sobie tutaj na TikToku, jak on się nazywa, bo to jest ten, wiecie, pingwin, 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 nie pingwin! Gołąb, gołąb stopa, ale nie mogę znaleźć, jak on się nazywa. Jak wiecie, proszę o info w komentarzach, bo to jest już abominacja, która powinna trafić ogólnie do piekła, nie? Coś takiego nie powinno być nigdy wymyślone. Ale tralalino tralala, trafiliśmy tylko jednego, prawda? Czy dwa? Jednego chyba, nie? To... O!
O wilku mowa, a raczej o rekinie mowa. <laughs> Wiecie, że ja w ogóle cały czas myślałam, że on ma dwie nogi tutaj i dwie nogi tutaj? A jak ogarnęłam, wiecie, tą maskotkę, ona mi przyszła, to zauważyłam, że on ma trzy nogi i tak się trochę zdziwiłam, nie? Ale z drugiej strony, czy mam się dziwić brainrotów? No nie, bo one są głupie, no. <laughs> Ja jestem ciekawa, co ludzie za 20 lat, którzy, wiecie, zaczną sobie przeglądać stary internet i zobaczą, czym ludzie się interesowali kiedyś i zobaczą takie rzeczy. Jakby pomyślą, matko jedyna, ale kretyni, nie? <laughs> Kolejny Tung Tung Sahur, ale ten to ma jakiś... To jest jeszcze inna trzecia wersja Tung Tung Sahura! <laughs> On ma jaką twarz, ej, nie! Ta twarz wygląda, jakby miała 10 IQ, nie? Oho, tutaj coś dużego, wypukłego bardzo. O, kolejny krokodilo bombardillo, czy jak mu tam. Ja w ogóle gadam i powiem wam tak, ja lubię wymyślać własne słowa i po prostu ja tych nazw brainrotów też wymyślam po swojemu, <laughs> nie? Jakby ja nie pamiętam, nie? Dobra, uwaga! O! Coś innego! W ogóle już się nie spodziewałam! Myślałam, że będą cały czas powtórki! A ten to nawet ładny jest, nie? W sensie nie ma w nim nic obrzydzającego, chciałam zauważyć. Po prostu ptak w okularach i tyle. Pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić 10 tysięcy łapek w górę, to wtedy szukam kolejnych jakichś dziwnych saszetek niespodzianek właśnie na AliExpress, albo pójdę do jakiegoś Chińczyka, więc wiecie co robić. Dużo, dużo łapek w górę! O, zobaczmy jeszcze karty. Ogólnie te karty zauważam, że one się powtarzają, więc ja ich wam wszystkich nie pokazywałam. Aha. Kolejny, 10 IQ, Tung Tung Sahur! <laughs> Serio, ich dali najwięcej, ale z drugiej strony się nie dziwię, bo pewnie wiecie, jak ktoś już kupuje tą saszetkę, to albo chce ten Tralalino, albo Tung Tung Sahura chce, no nie? Więc się nie dziwię. No nie, kolejna spłaszczona kapibara! No nie, już wystarczy! Jakby, jak one są w ogóle brzydko pomalowane, ale dobra, nie chcę nic mówić, nie? Już nie zwracajmy na to uwagi. Uwaga, czy coś będzie jeszcze nowego, czego nasze piękne oczęta nie widziały? Nie, to kolejny bombardillo krokodillo, tym razem z połamaną nogą. A wiecie, co to jest? To jest ostatnia saszetka już. Nawet nie wiem, kiedy je tak szybko otworzyłam. Uwaga, uwaga. Czy tu będzie coś innego? Może najpierw zobaczmy karty. W ogóle to jest bardzo coś dużego. Zobaczmy karty, czy tu coś dostaliśmy innego. Kolejny... O, takiej małpy nie dostaliśmy. Ja wiem, że ja mówiłam, że jej nie chcę, ale z drugiej strony to bym może nawet i teraz chciała, bo już same wiecie, powtórki. Uwaga! Uwaga! To ostatnie, co tutaj mi wypadnie, to tym brainrotem jestem do końca życia. O no, holy moly makaroni.
Jakby... Poddaję się.